Siemanko, dzień dobry. Witajcie na kanale Bez Spiny. Jesteśmy na plaży Himensulany. Popatrzcie, co tu się dzieje. Nie spodziewaliśmy się tego. Ale dzisiaj mają sprzątanie wybrzeża. But it is, Denis, is it like whole Philippines coastal cleanup or only here?
Yeah, I heard only in the month of September, but
Jest to po prostu taka, lokalnie się zorganizowali i sobie sprzątają, bo Denis mówi, że taki Narodowy Dzień Sprzątania jest we wrześniu. <laughs> Jak widzicie, jest to pod nadzorem Straży Wybrzeżnej, tak? Coast Guards.
Sir, kita ngupad ba magpicture?
O. <laughs>
Halin yan, nagdali sir oy, Ginoo.
O, 9 rano już zaczyna przypiekać, nie? Jak się stanie w słońcu, to jest grubo. Magda, o, Magda jest dzisiaj z nami. Chodź, Antek, chodź. Rzucać tym? No, porozmawiałem ze Strażą Wybrzeża i może zorganizują sprzątanie podwodne w Santiago, czyli tam, gdzie my mieszkamy, bo tam naprawdę teraz po tym, <clears throat> teraz jest habagat i wszystkie śmieci do tej zatoki wpływają. Także tam naprawdę jest dużo śmieci. Tutaj jest dość czysto, widzicie, tu jest płaska woda, nie ma fal, bo to już jest jakby strona zachodnia wyspy, a my jesteśmy centralnie na południu i po prostu wiatr i fale wchodzą do zatoki i wszystkie śmieci tam ładują, także no zobaczymy, czy zorganizują, nie? Jak zorganizują, to zrobię vlogasek oczywiście, bo już zgłosiłem się na ochotnika do sprzątania. Zbieranie śmieci pod wodą nazywają tutaj scubarero. No scuba od scuba divingu, natomiast basurero to jest osoba, która zbiera śmieci, więc scubarero to jest osoba, która zbiera śmieci pod wodą. Żeby nurkować bez spiny, szczególnie jeśli nurkujecie solo i to powinno być obligatoryjne, trzeba mieć dwie butle, tak? No, jedna na plecy, druga pod pachę i lecimy. No i dzięki temu mam tak naprawdę, jakby to była gra, to mam dwa życia, nie? <laughs> Jeśli nurkuję w takim setupie, jestem w stanie, no moje nurkowania trwają tak z 2,5, około 2,5 godziny zazwyczaj. Nawet jeśli zejdę na 30 metrów, to i tak po prostu mam na tyle powietrza, że zero zmartwień, mam czas po prostu na wszystko, mogę, dużo większa, wiecie, elastyczność i No i w ogóle się zacząłem zastanawiać, czemu tak późno sobie tą drugą butlę złożyłem. Już powinienem dawno po prostu tak nurkować. Osobiście wolę też zrobić jedno takie długie nurkowanie w trakcie dnia, niż dwa osobne nurkowania krótsze. Bo zabiera mi to mniej czasu też. Wiecie, nie muszę robić przerwy między nurkowaniami. Z reguły się robi minimum godzinę przerwy. Nie muszę drugi raz wchodzić i wychodzić z wody. Wchodzę raz, wychodzę, sprawa załatwiona, nie? No nieporównywalnie bezpieczniej jest nurkować z dwiema butlami, nie? Szczególnie <laughs> jeśli nurkujecie solo, to powinniście nurkować z dwiema butlami, a nie z jedną. W sierpniu dość dobrze sobie ponurkowałem. Nurkowałem z łodzi, tutaj jak widzicie z innymi osobami. Nurkowałem też bardzo dużo solo z brzegu. Nurkowałem w nocy, nurkowałem w dzień. Więc był to dość intensywny miesiąc nurkowy dla mnie i bardzo zadowolony jestem. Dziewczyna, którą widzicie tutaj, to jest żona Polaka, którego nie miałem okazji poznać, gdyż mieszka w Niemczech, tam pracuje, a ona akurat no, czeka na niego tutaj na Camotes, bo stąd pochodzi. No i tutaj jak widzicie nurkowaliśmy na ścianie i zeszliśmy na sam dół tej ściany do takiej małej groty jaskini. Widzicie, tutaj już jest głębokość 34 metrów i wejście do jaskini. Pierwszy z bohaterów dzisiejszego vlogaska to Hairy Squat Lobster, czyli homar włochaty. Tak, jest to homar, to nie jest krab. Bardzo malutki, dorastający do 1,5 cm. Żyjący na gąbkach beczkowych, na tych dużych takich gąbkach, które możecie nieraz oglądać na vlogach, takich czerwono-brązowych, no, które kształtem przypominają beczkę. I jeśli macie szczęście, to między żeberkami tej gąbki można takiego homara wypatrzeć. Nie jest to bardzo popularne stworzenie, także no nieraz się trzeba dość długo naszukać. I to był chyba pierwszy, jakiego znalazłem na Camotes, a wiecie, że już mieszkam tutaj kilka miesięcy. No i oczywiście uciekał cały czas od światła mojej latarki, także też ciężko było go uwiecznić.
Pływamy do pierwszej groty. Ja plus filipiński dive master, no i ta dziewczyna, która była na łódce. I na wejściu do tej groty znalazłem dość rzadko spotykanego ślimaka nagoskrzelnego właśnie tutaj. Także też ciekawe znalezisko. Tutaj ślimaczek nagoskrzelny, Chromodoris colemana, nazwana tak na cześć jej odkrywcy, osoby, która uwieczniła ją pierwsza w książce. Dorastający do 2 cm, dość kolorowy, no ciekawie prezentujący się ślimak. Dlatego też został tutaj uwieczniony. Jest to dość popularny ślimak, ja już go wcześniej pokazywałem, ale po prostu no ładne dość ujęcia mi się udało zrobić i z których jestem zadowolony, dlatego też ponownie wylądował w jednym z moich vlogasków. Grota, czy też jaskinia. Macie taki rzut na wewnątrz, no i na wejście. Także jak widać, nie jest to zbyt obszerne miejsce. Kolejny ślimaczek nagoskrzelny, Nembrotha lineolata, bardzo ciekawie według mnie ubarwiony. Ten ślimak dorasta do 7 cm długości, także no znacznie większy może urosnąć niż ten poprzedni Chromodoris. Tutaj widzicie jego skrzela. Rogi na głowach tych ślimaków nagoskrzelnych nazywają się rinoporami i są to ich narządy smaku, dotyku i węchu w jednym. W pierwszej jaskini doświadczyliśmy głębokości 34 metrów. Tutaj z niej wypływamy i zmierzamy do kolejnej, która jest zaraz obok. O, tutaj widzicie właśnie, wpływamy do niej. Ta jest troszkę większa. No i od razu mnie w oczy rzuciły się dwa ślimaki nagoskrzelne na jednej ze ścian. Dla mnie jedno z najbardziej niesamowitych stworzeń morskich, Peacock Mantis Shrimp, czyli krewetka modliszkowa. Nauka wyróżnia około 500 gatunków krewetek modliszkowych. Część z nich jest wyposażona w pałki do uderzania, tak jak ta tutaj prezentowana. Inne mają tak jakby takie włócznie.
No i to stworzenie jest w stanie uderzyć z siłą pocisku małego kalibru, takiego powiedzmy małego rewolweru. Dzięki czemu miażdży swoich wrogów, <laughs> ich skorupy, ich ciała, ogłusza. No i jest bezwzględnym drapieżnikiem, bardzo agresywnym, bardzo terytorialnym. Z reguły żyje właśnie samotnie i ma też jedne z najbardziej zaawansowanych, rozwiniętych oczu w świecie zwierzęcym, które mają 16 fotoreceptorów. W porównaniu do człowieka ludzkie oko ma tylko 3, także no, trudno mi nawet sobie wyobrazić, co on może widzieć. Ujęcie z wnętrza drugiej jaskini, w której spędziliśmy chwilkę. No i szybciutko wypływamy, bo wiecie, na głębokości 30 metrów to jednak raz, że bardzo szybko się azotujecie, a dwa, powietrze jest zużywane też znacznie szybciej, przez to, że jest skompresowane dodatkowo ciśnieniem wody. Także oni byli na jednej butli, ja byłem na dwóch, mogłem sobie zostać trochę dłużej. Ptera eolidia semperi, potocznie zwana też niebieskim smokiem, Blue Dragon, bo czasami przybiera taką barwę. Bardzo ciekawie wyglądający ślimak, dość długi, dorastający do 15, może nawet 20 centymetrów. Co go charakteryzuje i jest to no, też niesamowita zależność. Ten ślimak potrafi hodować na swoim ciele zooksantele, czyli są to takie proste organizmy, glony, które rosną też na koralowcach i dzięki temu koralowce mogą się odżywiać i tak samo jest w przypadku tego ślimaka. Dzięki zooksantelom na jego ciele on ma jakby dodatkowe źródło pożywienia. To już są ujęcia ze szczytu ściany i jak widzicie, moi towarzysze oddalają się w kierunku płytszej wody. Ja mogłem zostać znacznie dłużej dzięki temu, że wziąłem sobie drugą butlę na to nurkowanie. Ryba skorpion to jeden z mniejszych gatunków, które możecie spotkać. Tasseled scorpion fish. Niesamowicie ubarwiony i Porośnięty tak jakby różnymi wypustkami falującymi na wodzie, które wspomagają jego kamuflaż. Tutaj widzicie kolce jadowe, które ma na grzbiecie. Jest to stworzenie niebezpieczne, trzeba na nie uważać. Także nieostrożni nurkowie, mimo tego, że ono się praktycznie nie rusza, no czasami zdarzają się jakieś ukłucia i z nieprzyjemnymi konsekwencjami. Tutaj ujęcie z szczytu ściany. O, dokładnie widzicie, przy samej ścianie z reguły jest właśnie dużo ryb w tych miejscach. No i ja już jestem sam. I jeszcze się nawet nie przełączyłem na drugą butlę. A drugi raz w przeciągu pół roku natknąłem się na tego ślimaka, który przypomina brudną skarpetę. Ale jest to rzadko występujący ślimak. On chyba lubi ten koralowiec właśnie, na którym tutaj go widzicie, bo poprzednio też występował na tym samym koralowcu, go zaobserwowałem. Malutki ślimaczek dorastający do 2 cm. No i tutaj możecie zaobserwować jego gimnastykę. Także są to ciekawe momenty, takie wiecie, do obserwacji zachowań tych stworzeń. Nigdy wcześniej go nie widziałem. To pierwszy raz spotkałem się z tym stworzeniem na Camotes. Kolejne ujęcie ze szczytu ściany. Bardzo dużo ryb. Kilka gatunków tutaj co najmniej się przewija. No, wspaniały widok. Jest super. Tego ślimaka jeszcze wam nie pokazywałem. Plakobranchus ocellatus. Ciekawie wyglądający i on jest zaliczany do Head Shielded Slugs, czyli do ślimaków, które mają głowę w kształcie tarczy, jeśli miałbym to przetłumaczyć <laughs> dosłownie z angielskiego. Widzicie, rinopory w tym przypadku ma wystawione jakby na boki, nie do góry.
I on sobie tutaj ryje w piasku w poszukiwaniu pożywienia, tak mi się wydaje. Mimo tego, że według książek żywi się różnymi rodzajami glonów i takich małych roślin morskich zielonych. Piękny okaz ogórka morskiego, bardzo duży. I taki ogórek może być domem dla krewetki komensalnej, w tym przypadku Emperor Shrimp. Nie jest to popularnie spotykana krewetka, trzeba się nieraz namęczyć, żeby ją znaleźć. No, mnie się akurat udało, popatrzcie tutaj, jak ona sobie żyje na ciele tego ogórka. No to ciało w ogóle na zbliżeniu też wygląda niesamowicie. Ta krewetka, no raz, że ma ochronę przed drapieżnikami, chowając się pod tym ogórkiem. Może sobie za darmo podróżować na nim, bo te ogórki cały czas się przemieszczają. A dodatkowo, jeśli nie ma co jeść, to żywi się jego wydzielinami skórnymi oraz odchodami. Także no, po prostu pełen serwis od jednego ogórka morskiego. I tyle szczęścia. No, nastał czas, żebym się przełączył na drugą butlę. Widzicie, <clears throat> w pierwszej mam 50 barów jeszcze, więc postanowiłem się przełączyć na drugą. Goniobranchus geometricus. Chyba już pokazywałem tego ślimaka wcześniej, ale no bardzo ciekawie wyglądający okaz, dorastający do 35 mm, czyli też niezbyt duży, ciekawie ubarwiony, no i jak również deseń, kształt tego ciała z tymi wzgórkami jest intrygujący. Takie limonkowe rinopory oraz skrzela. Ciekawy, ciekawy okaz. Nembrota cristata. Tutaj taki trochę, to są trochę większe ślimaki, gdzieś dorastające tak myślę, że do 10 centymetrów, być może nawet 12. Nieraz można dość duże okazy znaleźć.
Ale też no, ciekawie wyglądający. Tu macie zbliżenie na jego skrzela, tutaj na głowę i rynopory. No i struktura tego ciała, która, nie wiem, przypomina jakiś plusz czy coś, no aż by się go chciało dotknąć i przytulić. Tak, tak niesamowicie wygląda na zbliżeniu. Goniobranchus reticulatus to ślimak, którego już wcześniej Wam pokazywałem, ale tutaj bardzo dobre ujęcia udało mi się nagrać, więc dlatego pokazuję go jeszcze raz w kolejnym vlogasku. Zbliżenie na skrzela, wcześniej było zbliżenie na rinopory, czyli jego narząd dotyku, smaku oraz węchu. No i te rinopory też ciekawe, takie w kolorze złota, można powiedzieć. A sam ślimak wygląda, jak byłby posypany drobno zmielonym parmezanem. Tak mi się jakoś kojarzy. No niesamowite są te ślimaki nagoskrzelne, to są niesamowite stworzenia. Tutaj już powrót do brzegu z nurkowanka, banan na twarzy i wracamy. Sobota, plaża puściutka. Nie ma nikogo, tylko my. To jest dobra sobota. O, jeszcze jest piweczko ponurkowe. Piwo najlepiej smakuje po nurkowaniu, nie? Bo <clears throat> to powietrze, którym oddychacie, jest kompletnie pozbawione wilgoci. Piwo po nurkowaniu smakuje fantastycznie. <laughs> Z pozdrowieniami dla gotujących. Co tam, Antek, z tą flagą robisz, co? Nie wiesz jeszcze? A tu ją wbijasz? Popatrzcie. Kochana dziubaka dzisiaj rano rybę w sosie słodko-kwaśnym <clears throat> przygotowała. Także mam co jeść. Wygląda bardzo apetycznie. Bardzo, bardzo apetycznie. Tata jeszcze nie jadł obiadu, oni już jedli.
Ale nurkowanie super, super. Jestem bardzo zadowolony. Prawie 2,5 godziny byłem pod wodą i znalazłem kilka ślimaków. A oprócz ślimaków to znalazłem pięknego mantis shrimpa, czyli tą krewetkę modliszkową. I była wielka i w ogóle nie bała się wyjść ze swojego ukrycia, także mam ją całą nagraną, jak sobie wyszła, pływa i tak dalej. Także super, nie? I w ogóle mi nie uciekała, tam ją chyba nagrywałem przez 5 albo 10 minut, nie? Naprawdę. <laughs> No i wiecie, ja po nurkowaniu to zawsze jestem taki wychillowany, nie? To mnie po prostu uspokaja, odpręża, relaksuje. To jest tak jak, nie wiem, jak medytacja, podejrzewam, dla ludzi, którzy medytują. No to ja się tak czuję. Plus jeszcze dochodzi do tego takie pozytywne zmęczenie fizyczne, no bo jednak trochę się człowiek napływa przez 2 godziny. Alex, why you bring your ulo with you?
Anton want to bring it.
Anton wants to bring it? Show me this.
Bring it me.
Huh?
Bring it me.
Mam nadzieję, że zrobimy to sprzątanie podwodne Santiago razem ze Strażą Wybrzeża. Ja ich jeszcze próbowałem tam namówić, że wiecie, zrobię fajny vlog z tego sprzątania. Oni lubią takie rzeczy, bo chcą zawsze też pokazać, że coś robią pożytecznego, zaprezentować, no i też przełożonym swoim, tak? Także no mam nadzieję, że się to wydarzy, nie? A rodzinka, popatrzcie. Tam widzicie ich z pomarańczowymi kamizelkami. Teściowa, Antek i Kalix. Kalix jest w czapce niebieskiej z jeansu, a teściowa ma gogle, znaczy te, no, maskę do nurkowania na głowie. A, no i Antek w ogóle, Antek już umie pływać. W tym tygodniu Antek się, bo jesteśmy tutaj trzeci raz na tej plaży w tym tygodniu. Ja trzeci raz nurkuję ze stage tankiem i po prostu w tym czasie Antek taki postęp zrobił, że pływa żabką krytą. Już pływa żabką krytą, krótki dystans, ale jest w stanie przepłynąć, także się po prostu przełamał do tego, że wiecie, no że może pływać, tak? Że może pływać, że się utrzyma na powierzchni wody, już czuje, że jest w stanie i to robi, nie? Także super, nie? Chłopak ma 4 lata, umie pływać, no. Bardzo dobrze. Niech idzie dalej w tym kierunku, to jeszcze troszkę podrośnie, to będzie nurkował z tatą.